No.
Ok, dobra, jednak to to sobie y, wyłączę, nie.
Tylko poczekaj.
Ustawienia zaawansowane, wyświetl wiadomości do widzów i ich komentarze, no to wyłączone. Okej, i teraz ustawienia udostępniania dźwięku. Ej, chcesz, żeby twój głos był na ten? Ok, no dobra. No to wszystko mam już gotowe na live'ie. Okej. Ja mam tak czekać pięć lat?
No nie, już cię zapraszam. Czekaj.
O, ktoś coś napisał na live'ie. Ty już? Co jest? Okej, dobra, dzięki. Mm.
A jak ty masz na YouTubie?
Ja, tak jak normalnie. Siema, siema. Dobra. Mój kolega wbił, dobra. Ja mam y, tak jak na P S-ie. Ty, ej, jeszcze jeden subik i będzie dziewięćdziesiąt. PogChamp.
Daj mi moda.
Siema, dobra. Yy... Jezu, ja mam za dużo moderatorów. Ja muszę kogo, komuś usunąć mo moderatora. A w sumie mam takiego jednego, dobra. To kiedyś usunę, jak będzie na live'ie. Kiedy, nie wiem, ale kiedyś mu usunę. Ale nie, poczekaj, ty, ty, ty nie dostaniesz moderatora.
Yy.
Nie dla psa. Kurde. Ty, bo coś się stanęło i nie dołączyłem. Poczekaj. Powiadomienia.
Zobacz i dołączyć. W sensie no dołączyć jeszcze raz. No.
No.
Bo jak zresetujesz grę, to ci wiesz, no to ci live wywali.
Ta live'a. Ale fajnie, że w ogóle nic nie umiem. Dobra. Fajnie, że umiem w tej grze tylko kucnąć, yy, skakać, yy, bić i yy, coś tam yy, robić kółkiem. Dużo mi to daje do gry. Ej, dobra, tworzę, tworzę swoją postać.
No.
Niech będzie taki. Taki. Ale on jest dziwny. O, niech będzie. Dobra. Czemu on wygląda, jakby był, kurde, kurde jakiś, nie wiem, zwęglony. Trudno. Mm, dobra. I teraz, y, poczekaj. Zapisać go chyba, ale nie wiem. Dobra, pyk. Teraz y, robię... Eee, co teraz?
No masz dołączyć i kliknąć y, Creative New Survival.
A, tu dobra. Nacisnąłem. Oj, trochę jasno, dobra. <clears throat> I że jestem z tobą?
Mhm.
Dobra. To poczekaj. O, siła. <laughs> Co ty? Nie no, przecież... Nie no, przecież twój kurczeski... Ty, bo coś nacisnąłem.
Co kliknąłeś?
Eee, trójkąt. I mam jakieś takie coś dziwne.
Trójkąt.
No, chyba tak.
To masz pod czymś. Na pe- Dobra, tam przytrzymaj na mnie trójkąt.
No, już.
No i tam kliknij Accept to Tribe of Ohio.
No, już.
No dobra. Ten, a weź kliknij kółko.
Dobra i kółko. Ale kliknąć?
No.
O. A, to jak kółko kliknąłem, to mi się pomyliło, bo wciskałem wszystko.
No. I dobra, tam masz to, wiesz, takie levele masz obok healing, stamina, coś tam, coś tam, to sobie dodawaj levele, jak będziesz miał, ale dodawaj sobie ten, no na początku dodawaj w staminę i w wagę, później dodawaj w, H, w H P i w movement speeda.
Aha.
Jak się tworzy itemy, to chodź tu za mną.
Dobra, no, jestem.
Patrz.
O kurde.
Yy, zbierz tutaj te kamienie, X-em się zbiera na przykład.
Te? Nie.
A nie, trójkątem się zbiera, sorry.
No, spoko. Jezu, tu się za szybko biega. O, mam. Ło.
No i, i weź jeszcze trochę ich pozbieraj.
O Jezu.
No już.
Kurde, za szybko się tu biega.
Już, już, już. I ten, no ponawalaj chwilę w drewno.
Dobra.
Bum, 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 bum.
No.
O! Zniknęło. <laughs>
Na tych krzaczkach, tutaj sobie, tutaj chodź. I klikaj sobie trójkąt.
No. No.
Jeszcze.
No dobra, ja to chłopie za szybko się w tej śmiesz...
No już. Kliknij kółko.
Kółko, no.
Kliknij R jeden.
R jeden.
I tam stwórz sobie kilof.
Nie. E, kill off. Dobra. E,
Musisz kliknąć dwa razy. X-em.
no, wcisnąłem i coś się... Ja go mam, czy co?
No i teraz kliknij znowu kółko.
No. Czekaj.
No i wróć tam z powrotem.
Czekaj, bo mi się tutaj coś...
I weź sobie ten kilof.
Poczekaj, bo mi się...
Dwa razy X.
Mi się coś pokiełbasiło, wiesz? No co jest? Muszę coś jeszcze zebrać.
A co do kilofa, żeby zrobić?
Ta. Muszę jakieś takie dziwne coś. To fiksory, ale no wiesz, jakby no.
Jaki to ma kolor?
Eee, jakby drewno. To jest podpisane W O O D.
To drewno jeszcze zbieraj.
Haha. No dobra. Muszę... Kurde, bo mi się tutaj pokiełbasiło. Bum! Bum.
No już, bo ty za dużo foteli też nie możesz stracać.
No tak, ale dopiero teraz mi się zaliczyło, że mam to tak, to co mi potrzebne. Więc wiesz.
Mhm.
O! Mam.
Fajną mam czapkę?
Poczekaj. Eee, gdzie ty jesteś? X D, Jezu, w ogóle... Co to jest, chłopie, za postać?
No normalnie.
Eee, jak mam wziąć ten kilof?
No, klikasz go tam jakby w ekwipunku dwa razy, albo jeden raz i sobie go dajesz gdzieś, gdzieś na ekwipunek.
O, mam! Czy ta gra jest fajna?
Uderzyłem w dinozaura.
A to dobrze? Oj, drewo się przewraca. A, to fajnie, to fajnie, że się y, przewróciło, ale w, przewracało, ale w połowie zniknęło.
No, no tak działa. Dobra, chodź.
Dobra, lecę. A gdzie ty jesteś?
Za tobą.
A, tu. Nie wiem, ten twój skin jest po prostu przepiękny.
Ponawalaj sobie trochę kilofem w kamień.
Ten, o.
No, trochę. Już. Wejdź w ekwipunek kółko, kliknij.
No. No.
Kliknij options.
Options. No.
I od, odblokuj sobie siekierkę, dzidę.
Okej. No, odblokowałem sobie.
No. Wróć się. W sensie kliknij kółko i z powrotem, żeby cię nie męczyć, jak to się robi.
Mm, tak. No.
Wejdź teraz do ekwipunku, jesteś?
No.
R jeden i stwórz sobie siekierkę.
No. Dobra. Tworzę se.
I dzidę też, jak, jak masz z czego. I dodaj sobie kolejne levele.
Eee...
Teraz sobie dodaj trochę w wagę i trochę w sumie w H P.
Ok.
Ja idę coś upolować.
I co mam sobie dodać? Wagę?
Jakieś levele, waga i stamina. W sensie waga i H P. I, i stamina, jak cię stać.
Dobra, poczekaj, bo ja tutaj muszę tak jeszcze z tego sować. Eee, sikierkę biorę do ekwipunku, tak jakby, no, wiesz. Okej, i jeszcze dzida. Okej. Gościu, mogę już naparzać jakieś ryby. X D. Ej, niech, niech ktoś wbije na mojego live'a.
Aha. Mhm.
Kurczę. Co ty chcesz się naparzać?
Muszę.
Ojej. Ja to uderzyłem.
Dobra, ja zabiję.
Ała.
Zabite, zabite, zabite. Zabite.
Ała, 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 boli, boli, boli. Ej, bo serce mi bije. Hehe.
Bo masz pewne low H P. A jak zabijesz coś, to dobijaj to z siekierki najlepiej.
Dobra, ale najpierw to ja muszę się jakoś uleczyć albo coś.
Tak, spoko. Ja, e, to zjedz coś najlepiej.
Mhm.
O nie, najgorzej, nie mogę biegać.
Czemu? Albo masz złamane kości pewnie.
No, nie wiem, ale chyba tak. A, no, bez kitu, miałem złamane kości.
Jak dawno nie widziałem, żeby w tej grze deszcz padał.
Jezu, gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
A.
Możesz chyba, ty widzisz mój nick chyba, no nie?
A, no tak, tylko że jakby biegłem w inną stronę, no i wiesz. Nie widziałem.
Tak, tak, wszystko rozumiem. Chodź ty do mnie.
Ok. Czekaj, bo nie mogłem się ruszyć. No. Tofik, no, zamykaj po sobie drzwi, proszę.
Masz czapeczkę. Bierz sobie tutaj pod tobą.
Czap... E, gdzie to? Poczekaj. Gdzie to jest? Ja ślepy.
Pod tobą.
A tu!
Trójkąt. No, weź weku. Na, najedź na to i dwa razy X.
Dobra.
Dobra.
Dobra, gościu. Mam czapeczkę, nie zmoknę aż tak.
Mm.
A tam jesteś.
Okej, let's go.
Jezu, jak mnie cofnęło. Wyruszamy w podróż?
Co mówisz?
Wyruszamy o tam w podróż?
E, za chwilę.
X D.
Potrzebuję... O, brawo.
Ej, bo kamień zniknął.
Za dwu...
Ok. O, ognisko.
Jestem, chodź tu.
Poczekaj. Yy.
Ja tutaj nam przypalam jedzonko, wiesz?
Spoko. Siema, Paweł.
O, uważaj, uważaj, uważaj.
Co?
Bo tutaj za tobą jest takie coś, ja na niego mówię kradziej, bo on ci kradnie rzeczy.
A, kradziej won.
Ale nie wszystkie, kradnie ci jedną rzecz.
Pamiętasz mnie? Ta, ja, ja cię gościu pamiętam. Czemu bym miał cię zapomnieć? Co ty myślisz? Może i mam słabą pamięć, no ale nie aż taką.
Oj. Co? Dobra. Ten, yy... Uważaj, uważaj, chodź tu, kaper.
O nie, kradziej!
Smycz? Gdzie była?
Touching my happy or my...
A co ona tam robiła?
Ej, co jakbym skoczył w ognisko?
No to by damage od ognia.
Yy, fajne, ja mam yy, krótko... Co? Fajnie, ja mam krótką. A, yy, że masz krótką. No, ja też mam krótką, tylko że... E, ło, chlipka, ej, bo co jakbym wskoczył w ogień?
Dostałbyś dużo damage'u od ognia.
Ehm, wcale nie wskoczyłem w ogień, nie, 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 nie.
Pływam sobie, pływam. O nie, nie da się pływać.
Chodź, nauczę się mniej więcej nazw dinozaurów.
Dobra, to jest olbrzym.
Nie, to jest Bronto.
Olbrzym...
To jest Bronto.
Yy, czyli żyrafa.
Nie, Bronto.
No ale on wygląda jak żyrafa.
Ten... O, uważaj, kolejny kradziej.
O nie, kradziej. A ja cię za... za, za, z, pobiję. Ha!
Ale mu dzidę rzucił. On mi zabrał dzidę. O ty ruro.
<laughs> Jezu, widzę, jak go klepiesz, gościu. Ej, czad, bo to jest stra- śmieszne.
Oddawaj.
<laughs> Ha, ha, ha. Ej, tam jest kolejny?
Eee. Uważaj. Ma, mało cukru do tego.
A! Zostaw! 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 Jak ja cię zaraz uderzę, to po prostu popamiętasz. O, zabiłem go, ale... Z W.
Dobra.
Ja muszę kończyć. No bo muszę, no. Takie życie.